Witam, tym razem na warsztacie Meridian, końcówka mocy model 555 do pełnego przeglądu. Wymienione 28 kondensatorów plus 2 rezystory. Zasilające główne Mundorfy 8200 mikrofaradów, a było 4700. W torze audio to jest Nichicon Elna Silnik 2. W torze filtrującym stopień wejściowy zasilający to jest Nichicon Muse, tu jest Muse, przepraszam, to jest Feingold. Wymieniona pasta termoprzewodząca, zmierzony moc 2 razy 80 W idealnie na kanał. Zmierzone pasmo przenoszenia od 0 do 100 kHz przy 3 dB spadku. Wzmacniacz gotowy do złożenia. Dziękuję.